Jest?
Mhm.
Oto będziemy tutaj kontrola będzie. Kontrola.
Tylko że ci nie wyjebał, to ci mówię.
Einsteigen in das Auto. Was ist das? Das ist Repräsentieren.
Zgaś.
Auto, was nicht?
Ty, ale tak jeszcze kurwa raz i bym doszedł do wtorku, kurwa, tym autem jak się jeździ.
Repräsentieren Dokumente, was machst?
I know.
Einsteigen in das Auto. Wohin?
Gdzie to było kurwa awaryjne?
Worauf ist denn Lampe? Pass auf!